Czasownik dejar może znaczyć naprawdę różne rzeczy w różnych sytuacjach, a jeśli dodamy do niego se i zrobimy z niego wersję zwrotną dejarse, to może on znaczyć jeszcze co innego. No więc w tym odcinku pogadamy o najważniejszych znaczeniach dejar i dejarse. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak działają dejar i dejarse w języku hiszpańskim, więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Później możecie też odwiedzić Instagrama i Facebooka, a teraz już zaczynamy. Zapraszam! Jednym z głównych znaczeń czasownika dejar jest zostawiać. Spójrzmy na takie dwa zdania. He dejado el móvil en casa i me he dejado el móvil en casa. He dejado el móvil en casa i me he dejado el móvil en casa. Jaka jest różnica? Czy znaczy to to samo? Wynik jest taki sam i jest taki, że nie mam telefonu, <laughs> czyli że zostawiłem telefon w domu. Ale jest dość porządna tutaj różnica, dość mocny smaczek pomiędzy tymi dwoma zdaniami, dlatego że jeśli mówię he dejado el móvil en casa, to znaczy, że najprawdopodobniej zrobiłem to intencjonalnie. Mogę powiedzieć na przykład he dejado el móvil en casa, necesito un descanso. He dejado el móvil en casa, necesito un descanso, czyli zostawiłem intencjonalnie telefon w domu, potrzebuję odpoczynku. W domyśle od tego telefonu być może jestem uzależniony już od tego telefonu i go zostawiłem specjalnie w domu. A jeśli powiem coño, me he dejado el móvil en casa, coño, me he dejado el móvil en casa, to co to będzie znaczyło? To będzie znaczyło, że nie zrobiłem tego specjalnie, że przez przypadek zostawiłem, nieintencjonalnie zostawiłem telefon w domu, czyli zapomniałem go wziąć, tak byśmy po polsku mogli powiedzieć. Oczywiście dodaję jeszcze coño, czyli cholera, dosłownie znaczy to cipa, ale to jest takie cholera albo kurwa, takie wykrzyknienie. Zostawiłem przez przypadek telefon w domu i tutaj właśnie będzie taka różnica, że samo dejar bez tego se, które tutaj jest odmienione oczywiście i jest dostosowane do mnie, będzie znaczyło, że zrobiłem to specjalnie, a jeśli me he dejado powiem z tym se odmienionym na me, to będzie znaczyło, że zrobiłem to niespecjalnie, nieintencjonalnie, przez przypadek. Jak widzicie, takie rzeczy są bardzo często spotykane w życiu codziennym. Właśnie me he dejado el móvil en casa. Takie sytuacje mogą nam się w życiu codziennym przydarzyć jak najbardziej i musicie wiedzieć, że w najnowszym e-booku Hablo Español mówimy właśnie o takich codziennych sytuacjach. Jest to zbiór 30 dialogów, które przedstawiają życie codzienne właśnie i jak język hiszpański działa w codziennym naszym życiu właśnie. Znajdziecie tam mnóstwo codziennego słownictwa, naturalnie brzmiących zdań i wyrażeń, więc jak najbardziej Wam ten najnowszy e-book polecam. Link znajdziecie pod spodem w opisie. Kolejny przykład. Deja los platos en la bandeja. Deja los platos en la bandeja, czyli tutaj oczywiście mamy tę intencjonalność, jest to tryb rozkazujący, więc chcemy, żeby ktoś specjalnie co zrobił? Zostawił talerze na tacy, czyli zostaw talerze na tacy, to to właśnie znaczy tutaj bez żadnego zaimka, więc wiemy, że ktoś specjalnie ma oczywiście zostawić te talerze na tacy. Tutaj oczywiście bardzo jest to podobne znaczeniowo po prostu do czasownika poner też. Można by było powiedzieć pon los platos en la bandeja, czyli połóż, ułóż, czy coloca, deposita w bardziej poważnych sytuacjach być może, ale oczywiście tutaj chodzi nam o to, żeby nie tylko ktoś te talerze położył na tacy, ale też je tam zostawił i ich nie ruszał w domyśle. Inny przykład. Te he dejado las llaves en la mesa. Te he dejado las llaves en la mesa, czyli zostawiłem ci klucze na stole. Oczywiście tutaj jest zaimek, ale nie jest to zaimek zwrotny, jest to zaimek dopełnienia dalszego, czyli że tobie je zostawiłem, komu czemu, tutaj o to chodzi, więc też intencjonalnie to zrobiłem, położyłem, zostawiłem ci na stole klucze. Tak właśnie działa czasownik dejar, jeśli jest intencjonalny. Następny przykład. Laura se dejó las llaves en la oficina. Laura se dejó las llaves en la oficina. Co to znaczy? Tutaj jest intencjonalne to zostawienie, czy nie? Oczywiście nieintencjonalne, dlatego że mamy zaimek zwrotny se dejó las llaves, czyli Laura zostawiła przez przypadek kluczy w biurze. Tak właśnie możemy rozpoznać to, czy ktoś zostawił coś specjalnie, czy też nie. Kolejne zdanie. Déjame el boli. Déjame el boli. Tutaj oczywiście boli znaczy tyle co bolígrafo, czyli długopis. I co to będzie znaczyło? Zostaw mi długopis? Oczywiście czasami <laughs> może to znaczyć zostaw mi długopis, ale dochodzimy tutaj też do kolejnego znaczenia czasownika dejar, czyli podawać albo pożyczać. Więc będzie to znaczyło podaj mi długopis albo pożycz mi długopis. Tak to też może być. Oczywiście tutaj ten zaimek nie jest zwrotny, bo to ty masz mnie coś zrobić, czyli właśnie możemy to zrozumieć jako pożycz, podaj lub czasami też zostaw mi długopis. Czasami zostaw też będzie miało sens.
Kolejny przykład. Mi padre nunca me deja conducir. Mi padre nunca me deja conducir, czyli mój ojciec nigdy nie zostawia mi prowadzić. Oczywiście tu zostawia nie ma sensu. Tu jest kolejne znaczenie dejar, czyli pozwalać. Mój ojciec nigdy nie pozwala mi prowadzić. Mi padre nunca me deja conducir. Jak widzicie, tutaj też jest ten sam czasownik dejar w takim znaczeniu właśnie pozwalać, ale wersje zwrotne tego pozwalania też jakoś tam działają, co za chwilę zobaczymy. Następne zdanie. No te dejes engañar. No te dejes engañar. Tutaj oczywiście jest to zwrotne, ale też w znaczeniu pozwalania, czyli nie pozwalaj się oszukiwać, tak jakby, więc tu jest oczywiście dostosowane do ciebie, ale chodzi o to, żeby inni cię nie oszukiwali i też nie pozwalaj innym tego właśnie robić. No te dejes engañar. Jak widzicie, z niektórymi czasownikami też to działa właśnie w formie zwrotnej. I następne zdanie. Juan se ha dejado crecer la barba. Juan se ha dejado crecer la barba. Co to tutaj znaczy? Czy to znaczy, że Juan coś pozwolił sobie? No, trochę być może tego pozwalania w tym jest. W sensie znaczy to, że zapuścił sobie brodę, czyli pozwolił, żeby ta broda mu urosła, <laughs> więc coś tam z tego pozwalania jest, ale jak widzicie po polsku to trochę inaczej brzmi, że zapuścił sobie brodę i teraz inaczej wygląda i jak widzimy mamy tutaj kolejne znaczenie tego dejarse właśnie. Tutaj lepiej brzmi to w formie zwrotnej, dlatego że oczywiście on sam sobie tę brodę zapuścił, więc se ha dejado crecer la barba. Se ha dejado crecer, czyli jakby pozwolił, żeby rosła, sam sobie tej brodzie pozwolił rosnąć, <laughs> coś w tym stylu. Dosłownie oczywiście po polsku to nie ma sensu. Powiemy, że zapuścił sobie brodę. Kolejne zdanie. Después de perder el trabajo, Mario se ha dejado bastante. Después de perder el trabajo, Mario se ha dejado bastante. Co to znaczy? Po utracie pracy, po tym jak stracił pracę, Mario zostawił się? <laughs> W jakim znaczeniu tutaj jest ten czasownik dejarse użyty? To będzie znaczyło najprawdopodobniej zapuścił się. To znaczy, że zaniedbał się. Po utracie pracy zapuścił się, zaniedbał się, czyli se ha descuidado, możemy powiedzieć. To znaczy, że nie dba o siebie po utracie pracy. Takie właśnie możemy tutaj wywnioskować znaczenia tego se ha dejado bastante. I tu bastante to, że całkiem się zapuścił, czy dość się zapuścił, właśnie dość się zaniedbał. Tak to możemy zrozumieć. Zapamiętajcie zatem, że ten czasownik dejarse może znaczyć też coś takiego.
Kolejny przykład. Es importante que le dejes hacerlo. Es importante que le dejes hacerlo, czyli jest ważne, żebyś pozwolił mu to zrobić. Tutaj znowu jest to znaczenie pozwalania najprawdopodobniej. I jak widzimy, mamy jeszcze subjuntivo. Dlaczego? Dlatego, że mamy es importante que. Po tym musi być koniecznie subjuntivo. Jeśli takie rzeczy Wam się mylą, to polecam Wam też moje e-booki o subjuntivo. Link też znajdziecie pod spodem w opisie, jak i do innych materiałów. Es importante que le dejes hacerlo. Też możemy to zrozumieć tak, czasami mówimy po polsku, że jest ważne, żebyś dał mu, pozwolił, czyli <laughs> dał mu coś zrobić, czy to zrobić. I w innych sytuacjach możemy powiedzieć na przykład déjame comprobarlo, déjame comprobarlo, czyli właśnie pozwól mi to sprawdzić, czy daj mi to sprawdzić. Pamiętajcie, że nie używamy w języku hiszpańskim dame comprobarlo w takich znaczeniach, używamy déjame comprobarlo. Czasami polscy uczniowie właśnie mają z tym problem i kalkują, robią to z czasownikiem dar, a to jest dejar. Déjame comprobarlo, czyli daj mi to sprawdzić, pozwól mi to sprawdzić. Kolejna rzecz. Se dejó llevar por la música y empezó a cantar. Se dejó llevar por la música y empezó a cantar, czyli pozwolił się ponieść, dał się ponieść muzyce i zaczął śpiewać. To właśnie tak możemy zrozumieć. Tutaj my po polsku też czasami mówimy dać się ponieść, a po hiszpańsku jest właśnie czasownik dejar używany do tego, czyli jakby pozwolił się ponieść muzyce, coś w tym stylu. Tutaj mamy wersję zwrotną też, ale działa to oczywiście podobnie w tym znaczeniu pozwalania czy dawania tutaj akurat się ponieść. Więc możemy jeszcze raz sobie powtórzyć, że se dejó llevar por la música y empezó a cantar. I kolejny przykład. La tormenta dejó destrozadas varias casas. La tormenta dejó destrozadas varias casas. Tutaj mamy znowu sytuację bez zaimka, czyli sam czasownik dejar. I co to znaczy? To będzie znaczyło takie wywoływanie efektu. To znaczy, że po prostu zostawiła zniszczone, <laughs> burza zostawiła zniszczonych kilka domów, czyli po prostu zniszczyła kilka domów. Taki był efekt końcowy tej burzy, że kilka domów zostało zniszczonych. Jak wiecie, jeśli oglądacie mój kanał często, Hiszpanie trochę unikają mowy pasywnej, czyli strony biernej, w porównaniu z językiem polskim, a zwłaszcza z językiem angielskim, i bardzo często aktywnie przedstawiają rzeczy, ale też często za pomocą innych czasowników niż czasowniki być. Mają tutaj takie Pasywne konstrukcje właśnie i z czasownikiem dejar te participios, te imiesłowy czy przymiotniki bardzo często tak właśnie działają, czyli że zostawiła zniszczonych kilka domów, tak jakby ta burza. La tormenta dejó destrozadas varias casas. Tak właśnie możemy to też zrozumieć. Dejar i dejarse mają jeszcze inne specjalne znaczenia z preposición de, ale o tych znaczeniach mamy już osobne odcinki, więc tutaj ułożymy sobie tylko po jednym zdaniu, żeby sobie to odświeżyć. Możemy powiedzieć na przykład Fran dejó de fumar. Fran dejó de fumar, czyli dejar de znaczy przestawać coś robić tutaj albo rzucać coś w znaczeniu rzucać jakiś nałóg, czy jakąś kostumbrę, jakiś zwyczaj, zarzucać coś. Czyli Fran dejó de fumar znaczy Fran przestał palić, rzucił palenie. Tak właśnie możemy to zrozumieć z preposición de, ale jak mówię, o tym już jest osobny odcinek i tutaj gdzieś kartę do niego załączę. Kolejna rzecz. Déjate de tonterías. Déjate de tonterías, czyli co to tutaj znaczy? Tutaj mamy dejarse de w wersji zwrotnej i oczywiście znaczy to też przestawać coś robić. Tutaj akurat znaczy przestań mówić głupoty. Nawet bardzo często nie musimy wspominać, nie musimy wymieniać, mówić tego czasownika mówić. Można go ominąć. Oczywiście można powiedzieć déjate de decir tonterías, czyli przestań gadać głupstwa, przestań mówić głupstwa, ale można to ominąć i bardzo często w życiu codziennym tak się właśnie w tej konstrukcji, w tej sekwencji robi, że mówi się tylko i wyłącznie déjate de tonterías. Ale o tym, jak wspomniałem przed chwilą, też mam osobny odcinek i też gdzieś go tutaj wam umieszczę, żeby nie powtarzać, ale jednak warto przypomnieć i odświeżyć sobie rzeczy od czasu do czasu. I kolejny przykład. El director dejó que lo llamaran. El director dejó que lo llamaran, czyli co to znaczy? Dyrektor pozwolił, znowu wracamy do tego znaczenia z pozwalaniem, ale jest tu ciekawa sytuacja gramatyczna, dlatego że dalej mamy imperfecto de subjuntivo, oczywiście dlatego, że mówimy o przeszłości, ale też dlatego, że w tym znaczeniu pozwalania, jeśli mamy różnice podmiotów gramatycznych, osób gramatycznych wypowiadających się właśnie, czy tych osób, których dotyczą te czasowniki, to musimy ułożyć właśnie to z subjuntivo koniecznie. Dejó que lo llamaran znaczy, że pozwolił, żeby do niego zadzwonili. I jak widzicie, po polsku też to brzmi subjuntiwowo. Właśnie takie rzeczy też analizujemy w e-bookach o subjuntivo, więc jeszcze raz je Wam polecam. Zapamiętajcie, że w takich sytuacjach z dejar que, pozwolić, żeby coś się stało, musi być koniecznie użyty subjuntivo, tutaj akurat przeszły.
I ostatnie, trochę trudniejsze gramatycznie zdanie. Si no te hubieras dejado la cartera en casa, no habríamos perdido el tren. Si no te hubieras dejado la cartera en casa, no habríamos perdido el tren. Czyli gdybyś nie zostawił był, tutaj oczywiście si no te hubieras dejado, dlatego mamy tutaj formę zwrotną, bo myślimy oczywiście i przypuszczamy, że ktoś przez przypadek zostawił portfel w domu, ale całe zdanie znaczy, że gdybyś nie zostawił był portfela w domu, to nie uciekłby nam był pociąg. Dosłownie nie stracilibyśmy, czy nie zgubilibyśmy pociągu. Byli też w przeszłości. Tutaj wiemy oczywiście, że stało się co innego, dlatego że ktoś zostawił portfel w domu i przez to straciliśmy to połączenie, czy uciekł nam ten pociąg. I dlaczego mamy tutaj znowu formę zwrotną? No, oczywiście wracamy do początku odcinka, dlatego że przypuszczamy, że ktoś niespecjalnie to zrobił, że przypadkowo zostawił portfel w domu. No chyba że w niektórych sytuacjach ktoś sabotażująco tutaj intencjonalnie by zostawił portfel w domu, żeby później udawać, że sobie przypomniał i wrócić do domu, żeby specjalnie się spóźnić na pociąg, <laughs> no ale to rzadko się prawdopodobnie w życiu codziennym wydarzy. Najprawdopodobniej ktoś zostawił przypadkiem ten portfel w domu, przez to spóźniliśmy się na pociąg i <laughs> dlatego używamy właśnie formy zwrotnej, a nie po prostu si no hubieras dejado, bo to by brzmiało trochę intencjonalnie właśnie, więc dziwnie by można było takie przypuszczenie w stosunku do kogoś wysnuć, że tak nas tutaj sabotuje. Także jak widzicie, te różnice są bardzo ważne, zwłaszcza w przypadku tego zostawiania, intencjonalnie lub nie, można tutaj różne znaczenia wprowadzać za pomocą tego zaimka zwrotnego. Tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o dejar i dejarse, a jeśli chodzi o gramatykę tego zdania, jeśli to jest dla Was trudne, to polecam Wam mój kurs o oraciones condicionales, o zdaniach warunkowych właśnie, i też w e-bookach o subjuntivo są osobne rozdziały o tych oraciones condicionales. Także serdecznie Wam te wszystkie materiały polecam. No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Tak działa czasownik dejar, takie są jego najważniejsze znaczenia i jego wersji zwrotnej dejarse. Zapamiętajcie, że czasami te różnice są bardzo ważne i mogą zmienić znaczenie, nadać innego smaczku, innego toque, innego akcentu. Mam nadzieję, że taka tutaj powtórka Wam się przydała. Jeśli ten odcinek Wam się podoba i jeśli uważacie, że jest dla Was przydatny, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja na sam koniec pozdrawiam Was z Las Palmas de Gran Canaria. Jak zwykle jestem też przed hotelem Santa Catalina, tutaj w ogrodzie. Przed nim tam jest ten oto hotel.
A ja sobie siedzę tutaj przed tym przyjemnym bananowcem i stąd jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. Za chwilę zobaczycie moich patronów, ale musicie wiedzieć, że oprócz Patronite'a możecie wspierać też działalność Hablo Español, stawiając mi wirtualną kawę. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Także raz jeszcze dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Ja już będę powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie wspomnianych przeze mnie moich kochanych patronów. A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite.pl albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.